Witajcie na moim kanale Patryk Boy. Dzisiaj otworzymy sobie oraz zaprezentujemy Wam nową serię kart Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak się prezentuje album z tej serii. Tutaj dodali takie fajne zagięcia, że można w albumie sobie tutaj tak wziąć i sobie tak tutaj tak go przełożyć. I tutaj mamy dalej. Tam mamy taką stronę. Jak widzicie, tutaj z tą serią można wylosować karty z autografami. Ja sobie kupiłem blistra, zobaczymy, czy trafi mi się jakiś taki autograf. Więc tak się prezentuje ten album. A tak prezentuje się blister. Zawiera dwadzieścia cztery karty i dwie karty z limitowanej edycji. O lol! Czy ktoś się tego spodziewał? Ja nie. Tu na blistrze też pisze, że to jest nowość, nowa edycja kart. No i tak się prezentuje blister. No to jak mamy blister, o, mamy nożyczki. No i przetniemy te karty. Nie, żartuję. Otworzymy blister. Zobaczcie, co znalazłem jeszcze tam tutaj w tej plakietce. Myślałem, że ta plakietka to jest tylko tu i tu, a ją otworzyłem, tak zrobiłem, tak zrobiłem i okazało się, że to jest cała książka, jak się wkłada te karty i w ogóle jakie są karty. Wygląda ona tak, no są tu wszystkie karty z tej wszystkich, no, jakie są nazwy. Nie ma wszystkich wyglądów, tu powiedzmy są kluby i w jakim mieście i kraju są one, tak, jakąś taką bazę mają, coś takiego. Yy, widzicie to Bayern Monachium, Barcelona. Zobaczymy sobie dalej. Dalej! Yy, Boca Juniors, Borussia, Klub America, Ko, hmm, Corin, Corinthians, C S K A Moskwa, Flamengo. Dalej patrzymy, jest Galatasaray, Inter, Inter Mediolan, Juventus, Manchester United, Milan, Olympiakos. Nie wiem, co to są te ziemie, no ale trudno, jedziemy dalej. Marsylia, Porto, P S G, Real Madryt, patrzcie jakie są te wieżowce, drabacze chmur, Schalke, Zenit, o, koło Putina, Zenit i dalej. I tu już mamy karty. Patrzcie, ile tych kart jest. Ja już sobie... No, ja tutaj, patrzcie, ile tych kart. Ciekawe, czemu kogoś za. Dobra, tyle jest tych kart. Zobaczcie, tu mamy Goal Machine, Key Playery. Goal Machine i Key Playery. To jest coś niesamowitego. Na następnej stronie znajdują się Fans Favority, Defensive Rocky, Dynamosy, Game Changery, Eksperci, Inventivenessy, twenty Men, yy, Ikony, yy, Attacking Trio i Top Mastery. A na kolejnej stronie znajdują się już te karty, które są genialne. International Stars, International Rising Star, International Double Trouble, których mam. Hmm. No, no. Tu mamy wszystkie kraje, jakie się znajdują w tym International coś tam. No, tu mamy tak. To są karty najlepsze.
Super specjalne.
Tak, legendy z podpisem. Jest tak, Landrup, Schmei, Schmei, Schmeichel, Scherer, Van Basten i Puskas.
Schmeichel.
Mamy też sygnatury. To chyba to są zwykli piłkarze, którzy jeszcze grają także z podpisem. Jest Martin Odegaard, Gerard Piqué, Marco Verratti i Arjen Robben. Są też karty limitowane. No i tak zaczniemy sobie otwierać nasz blister. Uwaga. Wyciągamy sobie teraz nasze genialne paczki. Limity wypadły dobrze, że nie zauważył. Dobrze, mamy takie oto paczki. Mamy oto takie paczki. I ojej. Dwie karty z limitowanej edycji. Najpierw może wam pokażę karty z limitowanej edycji, które są piękne. Karty z limitowanej edycji to Manuel Neuer i Jakub Błaszczykowski. Mamy Jakuba Błaszczykowskiego, Manuela Neuera. Tak się prezentują te karty limitowane. Wyglądają oni bardzo pięknie.
Daj pokażemy z bliska.
Dobra, tak z bliska wyglądają. Jeszcze tak, jak tam pod jakimś kątem się zobaczy, to one bardzo ładnie wyglądają pod takim... Yy, takie w kropki.
Takie są świecące, mieniące się.
Teraz pokażemy Manuela Neuera.
O, ta jest ładna.
W ogóle one są takie wysadzane tutaj złotem po bokach.
Z tyłu wyglądają tak.
No właśnie, z tyłu też wyglądają. Z tyłu od razu mają na koszulkach, z jakiego kraju pochodzą. Tak właśnie prezentują się te karty limitowane. A teraz zaczynamy otwierać nasze paczuszki.
Dawaj, lecimy.
Lecimy z pierwszą, pierwszą paczką. A, jeszcze tutaj w paczce możemy trafić tak. Teammatesa, International Stars, Team Logos, Goal Machines, Key Players, One to Watch, Defensive Rocks, International Rising Stars, Fans Favorite, twenty Men, Signatures, Legends, Dynamos, y, three hundred sixty-five, Game Changers, Expert, International Double, Double Trouble, ja tego nie ogarniam, ludzie. Attack Trio, Attacking Trio, Inventiveness, Ikony i Top Mastery. Ludzie, ile oni zrobili tych kart? Ich chyba coś pogięło. Ja trafię dzisiaj na pewno coś z drugiego i trzeciego rzędu. Albo przynajmniej z drugiego lub trzeciego. Trafię dzisiaj coś z drugiego lub trzeciego. No, więc otworzę sobie teraz i ma być coś z drugiego rzędu. No to zaczynamy otwieranie. Ja sobie teraz zacznę otwierać pierwszą paczkę i ma być coś z tego rzędu. Co ja sobie powiedziałem, że ma być, to ma być. Ale te paczki w ogóle fajne są. I teraz tak. Hmm. Na koniec. Na koniec. Ej, jednak na odwrót tego. I trafiamy tak. Ojej. Zwykłą kartę Andrea Poli. Jest z Włoch. Z Włoch? Dalej trafiamy Artura Mas Masuaku, Masuaku z Francji. Dalej trafiamy Michaela Arroyo z Ekwadoru. I tu mamy jakąś taką kartę. Nie, tak, chwila. Tak, trafiamy International Star Jamesa Rodrigueza z Kolumbii. Ta karta mi się bardzo podoba, bo na dole są różne kolory, yy, czyli takie jakby różne kraje tam pokazane. To sobie zostawimy na koniec. A tu trafiamy.
Uuu, jaka ładna.
To jest karta twenty Men. To są pokazywane chyba tutaj karty, yy, pokazują fanów z podanego klubu. A podany klub to Galatasaray A S.
No powiem, tak, bo ona się tak mieni fajnie, nie?
Ona się tak, się tak, też się tak mieni. I czy ona jest z drugiego rzędu? Ona jest z drugiego rzędu. Ale chyba taką kartę dość łatwo trafić. Ale za to jeszcze mamy jedną kartę, którą jest Fans favorite Giorgio Chiellini. Ona to dopiero ładna jest.
No. No, fajna ta nowa kolekcja, podoba mi się.
No mi też się podoba.
Karty ładnie się mienią.
Mi się bardzo podoba. I jeszcze tyle tych kart jest.
No dobra, lecimy dalej.
No, dobra, lecimy dalej. W ogóle tutaj tak wszystko jest kozacko zrobione. I lecimy dalej z kolejnymi paczusiami. I kolejna paczka to tak. Juventus Gianluigi Buffon z Włoch.
Tak, subcio.
Jest już zaistniały. Dalej trafiamy. O Jezus, jaki to jest klub z Brazylii. Luciano, Luciano z Brazylii.
Kurczę, super te karty.
Dalej trafiamy Ma... Maties Snares.
Ci piłkarze są tacy, kurczę, jakby błyszczący, a na tej karcie jest jeszcze takie tło dodatkowo jakby... Kurczę, ciężko to opisać, nie wiadomo, czy to będzie widać, ale tak jakby się mieniło też troszeczkę.
Dalej trafiamy Ertona Fejznul. Fejznula, no jakiegoś takiego, <laughs> ze Szwecji. I dalej też będą jakieś świecące karty. Ło, ło. Trafiamy Defensive Rock. Mamy jakiegoś Mo, Moisesa Munoz z Meksyku.
Muniez.
To jest bramkarz. Tak, to jest bramkarz. I ona się tak też rumieni dość. I kolejną kartą jest wow, International Rising Star Philippe Coutinho z Brazylii.
Ekstra.
Pięknie te karty wyglądają. Zostały nam jeszcze dwie paczki. Tu mi się wydaje, że to jest taka bardzo dość gruba. Dobra, jedziemy. Mamy jakąś odwróconą kartę, to sobie damy na... Albo w sumie nie, jedziemy od początku. Tu mamy tak. Zwykłą kartę Stefan Lichtsteiner.
Mhm.
Dalej trafiamy kolejną zwykłą kartę Panlo Victor.
Paulo.
Pau, Paulo? Pau, aha, bo ja to ten do góry nogami czytam. Paulo Victor z Brazylii.
Mhm.
Uwaga, dalej mamy, mamy, mamy. E, zwykłą kartę, ale to jest Mateo Derm, Dermian. De, Dar, Darmian z Włoch.
Darmian.
Już myślałem, że Angel Di Maria, ale przecież P S G jest.
Manchester United.
Manchester United, ja myślałem, że P S G, bo...
To jaki Włoch?
Ło! Ło! Trafiamy fans favorite Philipp Lahm. Ta karta się dopiero rumieni.
No, mieni kolorami.
Mieni. Piękna karta.
No, dalej.
Dalej trafiamy Defensive Rock kolejny, Thiago Silva. To już jest P S G, Paris Saint-Germain. Ta karta też się bardzo rumieni.
Mieni.
Mieni, rumieni. Kolorowa jest.
Błyszcząca, o.
No. I on jeszcze waży, tutaj pisze, ile on waży. On waży siedemdziesiąt dziewięć kilo. Ma metr osiemdziesiąt trzy, ale wysoki gość. Prawie tak jak mój tato. I dalej mamy Nicolasa Lom, Lombae, Lombaertsa. Lombaertsa z Belgii. Lubię tego gościa, fajny jest. I ostatnia paczka, ale to jest taka seria, którą ja bardzo lubię, znaczy bardzo mi się podoba oczywiście. I tutaj patrzymy, trafia nam się International Star Jack Wilshere.
Mhm.
Pisze, że zagrał sześć meczy. O! O! International Double Trouble! To jest... To jest jakaś karta z... Naprawdę? Czekaj. Chwila. Wy sobie patrzcie na tą kartę, sobie zobaczcie. Tak, to jest karta z trzeciego rzędu. Mówiłem? Mówiłem? Ale mówiłem. Z trzeciego rzędu trafiamy Thomasa Müllera oraz Mario Götze z trzeciego rzędu. Tutaj te karty są w dotyku bardzo, bardzo takie fajne i po prostu te karty są niesamowite. Zobaczcie, jak to wygląda.
Super, następna.
Następna karta to zwykła karta, ale to jest Darwin Ku...
Quintero.
Quintero, tak, z Kolumbii. Patrzymy dalej. Martin Mut Montoya.
Montoya.
O, Montoya. No. Z Hiszpanii. Dalej. To jest zwykła karta. Bidars Net, Netko. Netko. Z...
Nacho.
Z... I... i no. Z tego coś tam. W FIFA pisze Izabelo. I trafiamy z Barcelony zawodnika. Mark An Andre ter Stegen. No. I właśnie to jest ostatnia karta z tego całego yy, no.
Zestawu.
No, zestawu z blistra, o. No. I tu są te wszystkie karty, które dzisiaj trafiliśmy. No ale na dzisiaj już to koniec niestety. Teraz powinna polecieć taka smutna muzy- muzyczka. Nie wiem, czy poleci. No, już koniec odcinka. Żegnam was ja. Cześć!